Siemanko. Nie wiem, czy wam pokazywałem. Wykułem tutaj w ścianie kanał do wentylacji z kanału samochodowego. I teraz, żeby to zatynkować, mam namieszany klej do płytek. I tutaj w ten sposób zrobię taką warstwę szczepną, żeby się chwycił tego tynk. Oczywiście to na kilka razy będę później tynkował. Jej. No w każdym razie w ten sposób oblepię tą rynnę, żeby nadać takiej struktury, do której się chwyci później szpryc i tynk. Pokażę, jak to na końcu wyszło. Nie mam kamery. Tak to wyciapałem. Chodzi o to, żeby powstały takie kleksy tutaj. Takie odrywane. Tam zaczęło trochę brakować, więc trochę cieniej. Następnie obrzutka. Na dwa razy może to zarzucę. Bo jak nie na dwa, no to na trzy. Oczywiście dam temu teraz wyschnąć. Kiedyś wrócę do tematu. Przysłonię tylko tutaj, żeby nie chlapało, bo jak pada deszcz, no to odbija się i chlapie o ścianę. Żeby tego nie pochlapało, przysłonię. Dobra, do kiedyś. Będziemy kleić siatkę. Okno elegancko zamurowane. <laughs> Za chwilę będę pryskał. Chcę jakiegoś takiego ala baranka dokontynuować tutaj. Zabezpieczyłem tutaj szybko, żeby nie uświnić ściany. Idę po pistolet, mieszam zaprawę i coś tutaj prysnę. Nie mam kamery na łeb, więc nie będę nic nagrywał. Właśnie skończyłem malować cerplastem. Ta plama to jest tutaj na sznurku do bielizny jakiś farfocel.
No ta. Pozdro. Ładna pogoda. Biorę się za malowanie. Ściągam rynnę, biorę się za malowanie. Siąpi, a na Krzysia nie pada. <laughs> Wytynkowane, pomalowane, zapomniane. Teraz jak będę miał chwilę wolnego, no to doprowadzę w końcu te krokwie do porządku. Przykryję to podbitką. Trochę przerobię ten daszek z przodu. Ale to mówię, jak będzie wolna chwila. A takowej no, kiedyś na pewno będzie. No bardzo dobra robota. Farbę mieszałem sam. Coś na wzór chałupy. Kolorem. Prawie wyszło. Pozdro, cześć. Pokażę wam jeszcze z bliska, jak to wygląda. Tutaj był taki wąski pasek gładko szpachlowanego. Też to dopsikałem. Tutaj było wyryte przeze mnie. Też to dopsikałem. Zobaczymy, czy nie będzie pękać, ale tutaj raczej śladu nie ma. No i gdzieś tu było okno. I też to dopsikałem. A tynk w tym przypadku, bo na chałupie robiłem tynk z wiadra silikonowy czy silikatowy, nie wiem. A tutaj zrobiłem najtaniej jak się tylko da. Kupiłem worek zwykłej zaprawy cementowo-wapiennej. Rozmieszałem bardzo rzadziutko i tym zrobiłem takiego ala baranka. U dołu też podlepiłem. Jest pozasłaniane. Zanim tu skończę, żeby nie chlapało. Też tutaj mniej więcej polepiłem, bo poodpadał ten tynk.
Jak skończę, to wam pokażę, co tutaj wymyśliłem. Ten skalniak stąd leci. Jak będzie chwila czasu, no to będę stąd wszystko wywoził. I tutaj ogarniał miejsce na suszenie prania. Bo tymczasowo sznurek jest przyciągnięty tutaj, a będzie w tym miejscu zasiana ładna trawka. Czas skończyć tym jublem. Ile można. Jak tutaj będzie możliwość postawienia rusztowania, a to wtedy się kiedyś tam zabiorę za ten daszek. Tyle. Na razie, cześć.